Witam Cię w trochę innym świecie, miejscu prawdy, spokoju, akceptacji i zaufania, gdzie niezależnie od tego, jak wygląda teraz Twoje życie i jak daleko jesteś od własnego szczęścia, wszystko jest na swoim miejscu. Dokładnie takie, jakie jest. Dziś odcinek numer pięćdziesiąt Happiness Veggie Podcast i serce mi rośnie, kiedy piszecie mi o swoich duchowych wędrówkach z tymi audycjami. O tym, jak stawiasz powolutku w swoim tempie, krok za kroczkiem i tworzysz coś, co gra ci w sercu, albo podążasz za wewnętrznym głosem, który gdzieś cię prowadzi. Może nie znasz planu, nie masz wytyczonej z góry trasy, ale ufasz, bo dajesz sobie wyjść poza schemat. Dziś pomówimy o szczęściu, o różnych odsłonach tegoż to szczęścia, o tym, czym ono jest i dlaczego wciąż za nim gonimy. Temat na dziś niczym okładka z książki w poszukiwaniu szczęścia. Każdy dzień przynosi mi coś zaskakującego, coś, czego absolutnie się nie spodziewam, coś, czego przewidzieć nie było sposób. Niewiadoma jest fundamentem życia, nawet jeśli wszystko masz perfekcyjnie zaplanowane. I można się wkurzać, wyklinać w niebiosa, zacietrzewiać się przy swoim, ale niewiele tym zdziałasz. Można również przystanąć na chwilę, rozejrzeć się, wziąć głęboki oddech i zadziałać w sposób bardziej zrównoważony. Myślę, że elastyczność jest wspaniałą umiejętnością. Pozwala nie tyle przystosować się, co akceptować i wiedzieć, że rzeczy po prostu się dzieją. I to nie jest tak, że masz po prostu pecha, że tobie się coś wydarza, a mnie nie. Rzeczy się zdarzają, sytuacje są. Często one mogą zaburzyć równowagę. Jednak wewnętrzny duch, mimo tego, że jest delikatny, jest również niesamowicie potężny i zupełnie nie doceniasz jego siły. Potrafi wyciągnąć nas z nie lada tarapatów albo w ekstremalnych sytuacjach, gdy naprawdę nie wiesz, co zrobić, jednak znaleźć rozwiązanie. Im bliżej siebie będziesz, tym bardziej będziesz działać w taki sposób, który wyrównuje bicie serca i podnosi ci poziom wibracji. Lubimy, gdy wszystko jest poukładane, pewne i długotrwałe. Wówczas możemy czuć się bezpiecznie, choć to bezpieczeństwo bardzo pozorne, bo ze wszystkich sił dzień w dzień walczymy ze sobą i światem, żeby chronić to, co posiadamy, aby nagle nie musiało to prysnąć niczym bańka mydlana. A czym więcej masz, tym bardziej się boisz, aż pewnego dnia możesz wpaść w paranoję, gdzie nie definiujesz siebie poprzez to, jakim jesteś człowiekiem, ale poprzez to, co kupiłeś, bądź na co wydałeś te swoje pieniądze. Najgorsze dzieje się wtedy, kiedy w naszej przepięknej, zaplanowanej układance Coś pójdzie dokładnie inaczej niż chcieliśmy. Wówczas świat wali nam się na głowę i zastanawiasz się, dlaczego właśnie przydarzyło się to mnie. Czasem jest tak, że mieszkasz sobie w swoim małym, pięknym domku. Twoje życie jest względnie poukładane, jesz sobie spokojnie śniadanie, aż tu nagle podjeżdża pod twoje drzwi ogromna ciężarówka i wysypuje kilkanaście ton krowiego łajna tuż pod twoimi frontowymi drzwiami. Patrzysz i nie wierzysz w to, co widzisz. Przeżuwasz powoli ostatni kęs i nagle zrywasz się na równe nogi. Krzyczysz, ale nikt cię nie słyszy. Auto zrzuciło, co zrzucić miało i odjechało w siną dal. Przodem nie wyjdziesz, bo drzwi są zablokowane. Wychodzisz wobec tego tyłem i pędzisz zobaczyć, co się stało. Nie dowierzasz. Wybiegasz na ulicę, ale nikt nic nie widział. Życie toczy się tam swoim tempem. Wracasz i stoisz przed tą śmierdzącą piramidą i mówisz sobie: znowu ja. Dlaczego wciąż takie rzeczy przydarzają się właśnie mnie? I to, co robi większość z nas, kiedy przytrafi mu się właśnie taka sytuacja, to kilka tygodni, miesięcy, a czasem nawet lat lamentuje nad zdarzeniem, co oczywiście sytuacji nie poprawia, a nawet wręcz ją zaostrza, bo to trochę tak, jakby zapakować kieszenie, torby, torebki tym łajnem i chodzić z tym do pracy, znajomych i na zakupy, no i będziesz święcie zdziwiony, że śmierdzisz na kilometr. Czasem też udaje się, że nic się nie wydarzyło i stara się zaniechać całą sytuację, ale frontowymi drzwiami już nie wejdziesz, bowiem za każdym razem, kiedy chcesz dom opuścić, czy też do niego wrócić, sterta jak leżała, tak leży. A co jakiś czas ktoś dowiezie coś nowego i sprawa się <laughs> znów zaostrza. Jest jednak inna możliwość, taka, która pozwala ci uwolnić się od tego i wszystkich następnych niespodziewanych wydarzeń. Mianowicie jest to akceptacja. I zupełnie szczerze ci powiem, że akceptacja jest tym, czego w życiu nauczyć chciałam się najbardziej. Kiedy patrzyłam na osoby będące moimi nauczycielami, zachodziłam w głowę, jak to jest, że oni potrafią tak spokojnie przyjmować wszystko, co świat im podaruje. Wszystko. I to nie jest tak, że ten, którego podziwiasz, ten, którego nazywasz swoim nauczycielem, guru, przewodnikiem, czy jak tam sobie chcesz, że jemu jest jakoś lepiej, że on jest lepszy i jemu łajna nie przywożą. Przywożą i to może nawet więcej niż tobie, ale nie zabiera mu to radości życia, bo on doskonale wie, jak skorzystać z tej sytuacji. Czasem zajmuje to chwilę, a czasem trochę dłużej. On patrzy na tę górkę, bierze głęboki oddech, idzie po łopatę i powolutku przenosi łajno na tył swojego domku. Przekopuje ogródek, użyźnia go w sposób naturalny, no i bardzo ekologiczny. A na takim gruncie rośliny nabierają niesamowitego życia. Trawa jest wówczas bardziej zielona, a nie jest przecież u sąsiadów. Drzewa i krzewy dają owoce tak piękne jak nigdy wcześniej. Warzywa są takie jak u babci I działka wygląda wręcz nieprawdopodobnie pięknie. Z gówna, które pojawia się w naszym życiu, można zrobić naprawdę dobry użytek. I nie, to nie jest tak, że akurat tobie takie rzeczy się dzieją. Na mnie co i rusz spada kilka ton takiego łajna. Jednak dziś wiem, że otwartość na przyjmowanie niespodziewanego daje mi większe poczucie spokoju. Kiedy pracowałam w teatrze, najbardziej lubiłam sytuacje, które zdarzały się nagle i wywalały nasz świat do góry nogami. Nie było ich bardzo dużo, ale czasem się zdarzały i zazwyczaj były dość ekstremalne i totalnie niespodziewane. Trzeba było sobie wówczas radzić właśnie w tej chwili. Nie jutro, nie zastanawiać się, co by tutaj. Nie, teraz. Więc łajno spadło nam na głowę i nie było możliwości roztrząsania, dlaczego akurat dziś, czemu ja i tak dalej. Albo działasz, albo szykują się duże kłopoty. I to uwielbiałam najbardziej. Mieliśmy tym razem okrojoną ekipę techniczną i z niewiadomych przyczyn podczas przedstawienia przestały działać wszystkie światła z prawej strony, czyli jakieś kilkanaście ledów w różnych kolorach, które spełniały w tym widowisku no niemałą rolę, nie działają. Wobec tego mamy niedoświetlone półsceny. Widz nas tam po prostu nie widzi i wszystkie efekty świetlne umarły. I naprawdę nie ma kto tego naprawić. Jestem dość trzeźwo myślącą osobą w sytuacjach ekstremalnych, więc będąc jeszcze na scenie, przenoszę cały ciężar gry na lewą stronę, a w głowie zachodzi właśnie myślowa burza, która mogłaby w jakikolwiek sposób wykreować coś, co nam tutaj pomoże. I nagle mam. Wiedziałam, że za chwilę schodzę w kulisę i mam kilka minut przerwy do kolejnego wejścia na scenę. Przypomniałam sobie o wszystkich rzeczach, o których nie mam pojęcia i nie wiem, dlaczego o nich wiem. I zaczęłam działać. Po swoim akcie zeszłam cichutko i w kulisach nagle całe życie nabrało tempa. Wyskoczyłam jak poparzona ze swojego kostiumu i prędko ubrałam się w czarne getry i koszulkę, żeby nie było mnie widać, i popędziłam do pomieszczenia, w którym składowane były najróżniejsze techniczne cuda. Wzięłam ogromną szpulę kabla, chyba tak to się mówi, która ważyła myślę, że ze trzy razy tyle co ja, i pobiegłam pod scenę. Odpięłam stare kable, rozwinęłam nowy, przepięłam wszystko, co było do przepięcia, podczas gdy kilka centymetrów nade mną przedstawienie trwało w najlepsze. I nagle bum! Światło po prawej stronie wróciło. Zwinęłam stary kabel i wróciłam do kulis, gdzie przebrałam się z powrotem w swoją postać, wracając do roli wbiegłam na scenę. Nie wiem, skąd wiedziałam, co robić. Nie wiem, skąd wiedziałam, gdzie składowane są takie rzeczy. I doprawdy nie wiem, jak to się stało, że po prostu niczym elektryk z dwudziestoletnim stażem uratowałam sytuację.
Podświadomość rejestruje więcej niż ci się wydaje. I jeśli raz popatrzysz na cokolwiek, to zakodowało się w tobie nieprawdopodobnie wiele rzeczy. Świadomość przechwyciła tylko kilka procent. Podświadomość za to absolutnie wszystko. Dzięki czemu, kiedy nagle łajno podjeżdża pod twój mały, śliczny domek, tym razem spokojnie kończysz śniadanie, dopijasz kawę, pokręcisz się w tej z powrotem, po czym jeszcze przed rozpoczęciem dnia wywozisz ze dwie taczki kupy do ogródka, a niech działka rozkwita. Więc jeśli myślisz, że szczęście odnajdziesz tylko wtedy, kiedy będzie w twoim życiu pięknie, spokojnie i kolorowo, to nigdy tej pełni nie doświadczysz, bo zawsze będzie za mało pieniędzy, za dużo obowiązków, zawsze będzie brakowało czasu na pasję, wciąż będziesz miał poczucie, że jesteś niewystarczająco dobry, a odpoczynek to na emeryturze, o ile rzecz jasna dożyjesz. A jeśli już szczęśliwie dotrwasz do tej emerytury, to wówczas nie będziesz miał siły na te wszystkie aktywności, które zaplanowałeś sobie jeszcze kilkanaście lat temu. Poznałam wielu bardzo zamożnych ludzi, którzy żyją w tak ogromnym napięciu, że zupełnie nie ma im czego zazdrościć. Pieniądze zamroczyły im umysł i próbują kupić sobie czas, zdrowie i miłość innych ludzi. Ale to tak nie działa, bo wszystko, co najbardziej wartościowe w życiu, nie ma waluty. Co gorsza, warto nie bagatelizować tego, co teraz powiem, bowiem wszystko, co masz, prawdopodobnie stracisz. I nie. Nie jest to pesymizm, to po prostu prawda. Rzeczy się dzieją. Cokolwiek się unosi, następnie spada, a to, co spada, później znów się unosi. Życie to taka trochę karuzela. Raz masz, a chwilę później nie posiadasz już nic. Czym bardziej przywiązujesz się do tego, co materialne, tym bardziej definiujesz siebie poprzez różne rzeczy. A kiedy nagle je stracisz, no to cóż, jesteś wtedy nikim? Halo, jesteś naprawdę dużo bardziej wartościowy, jesteś kimś więcej niż te twoje różne drogie bajery, zegarki i telefony. Szczęście to chwilowy stan, jednak ciepło, które płynie dzięki niemu, może mocno się utrwalić i krótkotrwająca emocja staje się nagle cechą charakteru. Wszystko za sprawą tego, że przyjmuje się w życiu to, co aktualnie ma miejsce, bez walki, uciekania czy zaniechania. Akceptując, doświadczając i biorąc dla siebie to, co najlepsze, jesteś w domu. Wiele razy porzuciłam swoją życiową dharmę i przestałam robić rzeczy, które mnie karmią po to, aby zająć się czymś poważnym. I wiesz, to zawsze kończyło się katastrofą. Mój głos mówił do mnie głośno i wyraźnie, że nie wolno od siebie uciekać, że trasa wbrew sobie przyniesie mi ciężar życia, z którym nie będę potrafiła się uporać.
I tak właśnie było wielokrotnie. Stres, który mi towarzyszył, był nie do wytrzymania, a że organizm jest arcymądry, bronił się ile mógł. Jeśli zatem zmagasz się z przewlekłym bólem głowy, jak chociażby migrena, to nie. To nie jest kwestia genetyki. Sam się w to władowałeś. Jeśli nawraca ci ból gardła albo babrzesz się z zapaleniem krtani, to bardziej niż pewne jest to, że nie wypowiadasz czegoś, co powiedzieć chcesz już od wieków. Problemy ze zdrowiem dotyczącym uszu? Czego nie chcesz usłyszeć? Co robisz wbrew sobie? Choroby płucne? Bóle pleców i tak dalej. To wszystko jest obrona organizmu przed aktualnie największym szkodnikiem. Przed tobą. A wierz mi, że jeśli chcesz ze sobą walczyć, to twoje ciało pokaże ci, kto tutaj rządzi. A wojnie zawsze towarzyszą ofiary. I naprawdę, tego właśnie chcesz od swojego życia? Tego? W jednym z odcinków tej serii podcastów mówiłam już o samouleczaniu. I nie jest to żadne czary mary, choć pozostawiam ci dowolność i myśl o tym, w jakich tam kategoriach sobie chcesz. Jednak co warto nadmienić, to fakt, że wszystko, co dzieje się w twoim organizmie, jest lustrem tego, jak żyjesz. Dziś wiem, że opiekowanie się sobą to stawianie czoła światu, tworzenie go trochę po swojemu, odkrywanie tego, co niepoznane i bycie wynalazcą. Być może to, co chcesz robić, nie ma jeszcze żadnej nazwy. Może jest to coś, co nie ma nic wspólnego z twoim aktualnym życiem. No i co z tego? Postawić na siebie można w każdej chwili. Dawanie sobie szansy można rozpocząć nawet wtedy, kiedy tych szans dawałeś sobie już milion pięćset, sto dziewięćset i była kicha. Nie wolno porzucać siebie w imię dobra ogółu, bo takowe naprawdę nie istnieje. Jest taka fajna opowieść o dwóch akrobatach. Jeden z nich stoi na końcu bambusowej tyczki, a drugi stoi na jego ramionach. W historii opowiedzianej przez Buddę akrobata stojący na dole mówi do tego na górze. Dobra, ty uważaj na mnie, a ja będę uważać na ciebie. I w ten sposób uda nam się zrobić sztuczki, a następnie bezpiecznie zejść, zdobywając trofeum. Na co drugi mówi: nie, ty uważaj na siebie, a ja na siebie. Wówczas wszystko pójdzie wspaniale. A zatem jeśli postanowisz, że chcesz wieść dobre i wartościowe życie, zastanów się, czym ono dla ciebie jest, co karmi twoją duszę i sprawia, że jest ci dobrze, lekko i przyjemnie. Pamiętaj jednak o tym, że to nie ludzie, sytuacje, miejsca i rzeczy sprawiają, że jesteś wartościowy. To ty się do tego przyczyniasz. I niezależnie od tego, co masz, co tracisz, zyskujesz albo jakie łajno spadnie ci na głowę, ze spokojem zaakceptujesz tę trudną sytuację i odmienisz bieg wydarzeń poprzez zmianę sposobu myślenia i działania.
Sam fakt wyruszania w podróż w głąb siebie daje niesamowitą satysfakcję. Warto pamiętać o tym, że prawdopodobnie wszystko pójdzie inaczej niż planowane. Zdarzy się mnóstwo sytuacji, których nie przewidzisz, choćbyś nawet spakował swój plecak na wojnę nuklearną. To zaskoczy cię na przykład to, że nic takiego nie będzie miało miejsca. Wobec czego zamiast być jasnowidzem, odbierając sobie możliwość eksplorowania świata, otwórz się na to, co przynosi ci nowy dzień. Dostałeś wspaniałą możliwość stworzenia czegoś wyjątkowego. I nie, nie mówię tu o sukcesie na miarę gwiazdy wszechczasów, czy posiadania pieniędzy, których oszacować nie sposób. Nie. Dostałeś małe, zwykłe i proste życie. I to naprawdę jest cudowny świat. Nie musisz nikomu nic udowadniać. Poszukiwanie szczęścia to kroczenie własną ścieżką, dzień po dniu. Bardzo konsekwentnie. Robienie małych i przyjemnych rzeczy, pytanie siebie, czego aktualnie potrzebuję i stworzenie sobie przestrzeni do rozwoju w takich dziedzinach, które są tobie bliskie. Niezależnie od tego, czy aktualnie są modne, dają pieniądze, czy komuś one w smak, czy też nie. Często piszecie mi o tym, że chcecie podjąć działanie w jakimś konkretnym kierunku, ale bliscy tego nie rozumieją, nie akceptują lub co gorsza wręcz kpią z tego. Okej. I to ma właśnie sprawić, że zrezygnujesz, tak? Naprawdę? Jak sobie myślę o tym, że następne kilkanaście lub co gorsza kilkadziesiąt lat miałabym sobie powtarzać w duchu: nawet nie spróbowałam. Ojej, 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 nie ma o tym mowy. Ciekawe jest też to, że kiedy już sobie kroczysz tą swoją ścieżką, zachodzą w tobie bardzo ciekawe procesy. Na przykład u mnie jest tak, że kiedy maluję, świat zupełnie nie istnieje, a zegar, ach tam zegar, można go wywalić do śmieci. I wierz mi, że za każdym razem jedyne, czym się zajmuję, to malowanie. W ogóle nie myślę o efekcie końcowym. W sumie nie jest dla mnie jakoś specjalnie istotny. Sam proces tworzenia jest aktem niekończącej się wewnętrznej radochy. Reasumując, w tę podróż możesz wyruszyć teraz i nie potrzebujesz mieć żadnego specjalistycznego sprzętu. Jeśli autentycznie chcesz w tym swoim życiu uczestniczyć, a nie tylko raz na jakiś czas bywać, to może warto zatrzymać się i zastanowić wreszcie, czego ty tak naprawdę chcesz, a następnie szukać możliwości i działania w kierunku, który sobie obierasz. Z biegiem rozwoju cele będą ulegać transformacji. I to zupełnie naturalne. Zadbaj o siebie jak o najlepszego przyjaciela. Wówczas wróg się wycofa. Nie jesteś nawet w połowie tak zły, jak ci się wydaje.
Wobec tego obieraj kurs na wartościowe życie, wartościowe dla ciebie. Jeśli kiedykolwiek ktokolwiek powie ci, że to, czym się zajmujesz, jest niepotrzebne, głupie lub do niczego, to jego opinia i ma do tego prawo, ale wcale nie musi ona wywierać wpływu na ciebie. Niechaj myśli sobie i niech podoba mu się bądź nie. Co nas to obchodzi? Ja robię swoje, bo karmi to moją duszę jak cholera. Tworząc sobie szlachetną ścieżkę prawdy w zgodzie ze sobą, przyjmujesz wszystko, co się wydarza. Akceptujesz i korzystasz z tego na tyle, na ile można, a następnie puszczasz to wolno. A więc szczęście jest tak naprawdę zależne tylko od ciebie. Wyruszaj w tę piękną podróż, a będę ci w niej towarzyszyć. I pamiętaj, kiedy przyjdzie jakakolwiek trudność, przypomnij sobie o tym, o czym tutaj mówimy. Prawda nie jest na własność, wobec tego korzystaj z całych sił. Dziękuję Ci za wszystkie udostępnienia, polecenia, wiadomości, historie i tak dalej. Jesteś współtwórcą tego podcastu. Rozkwitaj. Wiem, że świetnie sobie ze wszystkim poradzisz. Czasem będzie to trwało kilka dni, a czasem kilka lat. Czas nie ma żadnego znaczenia, jeśli podążasz za swoim dobrym wewnętrznym głosem. On już wie, co zrobić. Ach, i ważna sprawa. Dziś jest twój bardzo ważny dzień. Mianowicie nie urodziny. I z tej właśnie okazji warto jest być dla siebie wyrozumiałym, łagodnym i świętować od rana do nocy. Tak, taki dzień zdarza się zupełnie wyjątkowo, bo aż trzysta sześćdziesiąt cztery dni w roku. A jeśli masz dzisiaj szczęśliwie urodziny, to warto je celebrować tak samo jak nie urodziny. I życie nabiera barw, bo masz przynajmniej trzysta sześćdziesiąt pięć powodów do urozmaicania swojego świata. Życzę Ci wspaniałości i kolejnym razem słyszymy się wyjątkowo, bo dopiero za dwa tygodnie. Wtedy pomówimy sobie o tym, że czas według mnie zupełnie nie istnieje. Trzymaj się, pa pa!